czterdzieści pięć osób w kwarantannie, sto osiemdziesiąt pod nadzorem, pięć osób podejrzanych o zakażenie i czterdziestu siedmiu pacjentów w raciborskim szpitalu to dane na dzień dzisiejszy ze stacji epidemiologicznej w Raciborzu dotyczące naszego powiatu. Zuzanna Szreder, witam Państwa i zapraszam na dzisiejszy program. A rozpoczynamy właśnie od kwarantanny i od jej przestrzegania. Funkcjonariusze policji już od ponad dwóch tygodni kontrolują tych, którzy mogą być nosicielami wirusa i na czternaście dni muszą pozostać w domach. O szczegółach komisarz Szymański. dwieście osiemdziesiąt siedem. Tyle na przykład tylko w ciągu dnia dzisiejszego raciborscy policjanci mieli w obowiązku skontrolować adresów, pod którymi znajdują się osoby, które albo wróciły z zagranicy, albo miały kontakt z osobą zarażoną i nie mogą wychodzić z domu przez czternaście dni.
Sprawdzanie odbywa się bez bezpośredniego kontaktu z taką osobą, aby zapewnić bezpieczeństwo zarówno policjantom, jak i również osobom objętym kwarantanną domową. Takie sprawdzenie między innymi polega na tym, że mamy specjalne listy, które otrzymujemy i tam są adresy plus telefony tych osób. Wówczas policjanci podjeżdżają pod dom czy też blok, dzwonią na, dany, na wskazany numer, który istnieje przy nazwisku. Prosimy jedną czy dwie osoby, w zależności ile jest tam tych osób wymienionych do odbywania tej kwarantanny, aby nam się pokazała w oknie, pokiwała i wtedy takie sprawdzenie już jest zaliczone.
Kontrola obecności to jednak nie wszystko. Zespoły funkcjonariuszy również z komisariatów z Kuźni i Krzyżanowic oferują jednocześnie swoją pomoc, między innymi dotyczącą zakupów. Natomiast jak do tej pory wszyscy objęci kwarantanną zaznaczali, że mogą liczyć na rodzinę, przyjaciół czy sąsiadów i co ważne, nie złamali jej zasad, a może to kosztować nawet trzydzieści tysięcy złotych.
Na terenie całego powiatu raciborskiego nie odnotowano żadnych rażących naruszeń dotyczących złamania nakazu przestrzegania kwarantanny domowej. Jedynie odnotowano kilka nieścisłości związanych, na przykład polegało to na tym z, z błędnym podanym numerem telefonu komórkowego, gdzieś tam była przestawiona jedna cyferka, jednakże na przykład adres był dobry, wówczas policjanci na miejscu korygowali to, jednakże takich rażących naruszeń nie było.
Obecnie dzielnicowi muszą także monitorować i w razie czego pouczać, a nawet karać wszystkich tych, którzy nie stosują się do obostrzeń nałożonych przez rząd w celu ograniczenia rozprzestrzeniania się wirusa. Dwa metry dystansu pomiędzy pieszymi czy pięć osób na kasę w sklepie to tylko niektóre z nich.
Na chwilę obecną nie odnotowaliśmy żadnych interwencji pod tym kątem. Tutaj mieszkańcy powiatu raciborskiego całego są bardzo rozsądnie, bardzo rozsądnie podchodzą do wszystkich zaleceń, stosują się do Powiedzmy, nawet jeśli tutaj mamy na myśli kolejki przed sklepami, tutaj osoby są wpuszczane, te regulacje już regulują same sklepy, tutaj pracownicy ochrony czy pracownicy sklepów, że tam puszczają tylko po kilka osób do sklepów, ile może to być. Natomiast pod sklepami wszyscy zachow-, wszystkie osoby zachowują odległości, w trakcie przemieszczania się pieszego po mieście też te odległości są zachowane. My dodatkowo kontrolujemy całe miasto i teren pod kątem przebywania osób nieletnich do osiemnastego roku życia, gdyż wiemy, że te osoby na chwilę obecną nie mogą same poruszać się po mieście.
Przypomnijmy, że zakaz poruszania się obejmuje również parki, bulwary czy skwery, a nabożeństwa w kościołach nie mogą się odbyć z udziałem większej ilości osób niż pięć.
Do tej pory nie otrzymaliśmy i też nie ujawniliśmy dużej ilości osób, które by na te msze święte się udawały. Wszystko jest to zgodnie z przepisami, które na chwilę obecną obowiązują. Ponadto też mamy stały kontakt z księżmi z terenu całego powiatu raciborskiego, którzy posiadam taką informację, jeżeli na jakąś mszę przyszło więcej niż pięć osób, po prostu grzecznie wypraszali takie osoby, aby opuściły kościół, przyszły na kolejną mszę.
Dodajmy, że już teraz policję wspiera także Straż Miejska, która przeszła pod nadzór Raciborskiej Komendy. A wszyscy funkcjonariusze dysponują na służbie odpowiednimi środkami ochrony osobistej, którymi są zaopatrywani na bieżąco. I jak do tej pory żaden z nich nie został podejrzany o zachorowanie na koronawirusa. Działania związane z pandemią to obecnie priorytet każdego samorządu, ale poza koronawirusem istnieją jeszcze obszary, na których władze gmin próbują realizować swoje obowiązki jak dotychczas i kontynuować, o ile to możliwe, wcześniej rozpoczęte zadania. Zobaczmy, do czego oprócz walki z COVID dziewiętnaście przykłada się raciborski ratusz. Choć podzielony na dwie zmiany i funkcjonujący w trybie wzmożonej ochrony, Urząd Miasta w Raciborzu stara się nadal wypełniać swoje podstawowe obowiązki. Między innymi ogłosił trzy przetargi dotyczące zapowiadanych wcześniej inwestycji. Pierwszą z nich jest doświetlenie przejść dla pieszych.
Koszt tej inwestycji to jest na poziomie jakichś dwustu tysięcy, z czego sto tysięcy będzie, y, powinno być dofinansowania. Wniosek jest złożony z funduszu Stasiaka, tak zwanego funduszu Stasiaka, więc wydatek po stronie miasta jest to jakiś poziom stu tysięcy, natomiast no wydatnie w szesnastu miejscach miasta zwiększy się bezpieczeństwo pieszych. Poza tym jest przygotowanie dokumentacji na przebudowę ulicy Słonecznej, to jest wydatek na poziomie trzydziestu tysięcy. Uważam, że niezależnie od sytuacji, która jest, powinniśmy starać się gromadzić dokumentację, aby jak będzie możliwość pozyskania jakichś środków zewnętrznych, natychmiast ją wykorzystywać i realizować inwestycje.
Kolejny przetarg również dotyczy przebudowy drogi, a konkretnie odcinka łączącego ulicę Anny i Starowiejską.
To jest inwestycja na poziomie miliona trzystu tysięcy rozłożona na dwa lata, ale tam jest dofinansowanie w wysokości pięćdziesiąt procent z Funduszu Dróg, Dróg Samorządowych, ono już jest przyznane i mamy jeszcze Złożony dodatkowy wniosek o to, aby zwiększyć to dofinansowanie do osiemdziesięciu procent. Także no, żal by tu było jakby nie skorzystać z, no, z takiego ułatwienia. W związku z tym przetarg został ogłoszony.
Procedury przetargowe są ściśle określone, pada więc pytanie, czy w tym wyjątkowym i trudnym czasie przejdą bez żadnych zakłóceń. Prezydent jest dobrej myśli.
Właściwie i tak większość ofert wpływa pocztą zawsze na ten. To jest tylko kwestia otwarcia ofert, gdzie oferenci muszą być obecni, znaczy nie muszą, mają prawo być obecni przy otwieraniu ofert. No i to, to da się zorganizować. Terminy realizacji nie są jakieś krótkie. Jeżeli mówimy o przebudowę tego łącznika, no to jest dwa lata od dzisiaj. Te doświetlenia pie-, przejść dla pieszych czy dokumentacja to też są wielomiesięczne terminy, więc no nie podejrzewam, żebyśmy tu mieli kłopot. Jeśli nie wpłyną, no cóż, no będziemy ewentualnie wtedy reagować, ale tutaj dajemy szansę.
Jednocześnie magistrat realizuje też akcję informacyjną dla przedsiębiorców. W ramach Raciborskiego Inkubatora Przedsiębiorczości poznają oni możliwości uzyskania pomocy w utrzymaniu swoich firm i pracowników.
Już teraz na stronie inkubatora są wzory wniosków do pobrania, do zusu, do innych ewentualnie instytucji pomocowych. Niezależnie od tego będą pojawiać się czy to w postaci tekstowej szkolenia, czy także w postaci wykładów no, takich internetowych, gdy ktoś to będzie objaśniał, jak się to dzieje. O tym wszystkim będziemy na bieżąco informować.
Przypominamy również, że Urząd Miasta niezmiennie jest do dyspozycji mieszkańców, z tym, że każda sprawa rozwiązywana jest nie osobiście, ale drogą pocztową, elektroniczną i telefoniczną.
W tym trudnym czasie nie możemy zaprosić Państwa do siebie, ale możemy skutecznie nakarmić naszymi wspaniałymi i smakowitymi daniami. Nie musicie wychodzić z domu, wystarczy zadzwonić między dwunastą a dwudziestą pierwszą, zamówić, zapłacić online, a nasz kurier, zachowując wszelkie wymogi bezpieczeństwa, dowiezie i dostarczy zamówienie, również piwo i inne napoje pod same drzwi. Restauracje Bakszysz i Braxton zapraszają i życzą smacznego.
Koronawirus SARS-CoV dwa to nowy rodzaj wirusa, który pojawił się w grudniu dwa tysiące dziewiętnastego roku w chińskim mieście Wuhan. Kilkanaście tygodni później dotarł do Europy, także do Polski. SARS-CoV dwa wywołuje chorobę o nazwie COVID dziewiętnaście. Jeżeli w ciągu ostatnich czternastu dni wróciłeś z zagranicy lub miałeś kontakt z osobą zakażoną, skontaktuj się z Powiatową Stacją Sanitarno-Epidemiologiczną w Raciborzu. Pracownicy raciborskiego sanepidu dyżurują całodobowo pod numerem telefonu sześćset cztery sto sześć trzysta pięćdziesiąt dziewięć oraz pięćset siedemnaście osiemset osiemdziesiąt sześć zero czterdzieści dziewięć.
Jeśli obserwujesz u siebie objawy charakterystyczne dla COVID dziewiętnaście, takie jak kaszel, wysoką gorączkę, bóle mięśni czy duszności, szczególnie po kontakcie z osobami powracającymi z zagranicy lub gdy podejrzewasz, że miałeś bezpośredni kontakt z osobą zarażoną, udaj się do szpitala rejonowego w Raciborzu, do namiotów ustawionych na parkingu przed wejściem do pogotowia ratunkowego i izby przyjęć. Koronawirus daje objawy podobne do wirusa grypy, dlatego nie panikuj. Jeżeli to możliwe, skorzystaj z teleporady medycznej w swoim ośrodku zdrowia, a jeżeli chcesz umówić wizytę u lekarza rodzinnego lub nawet wezwać pogotowie ratunkowe, poinformuj o swoich podejrzeniach, by uprzedzić medyków o możliwości zarażenia. Możesz też skorzystać z porady pracowników Powiatowej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej lub infolinii Narodowego Funduszu Zdrowia. Koronawirus SARS-CoV dwa przenosi się drogą kropelkową, dlatego dbaj o higienę, często myj ręce, a kiedy kaszlesz lub kichasz, zakrywaj nos i usta. Spotykając innych ludzi, zachowaj dystans co najmniej jednego metra, a najlepiej, kiedy to możliwe, zostań w domu. Przestrzegaj zaleceń rządu dotyczących korzystania z komunikacji miejskiej czy poruszania się poza domem. Pamiętaj, że dopuszczalne jest tylko wyjście do pracy oraz w sprawach niezbędnych do życia, jak zakupy czy wizyta u lekarza. Razem poruszać mogą się tylko dwie osoby w odpowiedniej odległości półtora metra. To od Ciebie zależy życie i zdrowie Twoje i innych, dlatego zostań w domu. Dzisiaj dyżur pełnią apteki pod różami. Ogrodowa czterdzieści, Centrum Farmaceutyczne, czynna siedem dni w tygodniu, od poniedziałku do soboty od siódmej do dwudziestej drugiej i w niedzielę i święta od ósmej do dwudziestej drugiej. Oraz Opawska trzydzieści trzy, całodobowa Centrum Farmaceutyczne, czynna siedem dni w tygodniu przez całą dobę.
Dziękuję bardzo Państwu za uwagę i do zobaczenia jutro. Czekam z najnowszymi wiadomościami, jak zwykle o osiemnastej trzydzieści. Miłego wieczoru.